Bo Marek jest od samego początku w Teleexpressie, ja dotarłem trochę później. Jak ty właściwie się z tym czujesz? Bo to jest dla mnie w dalszym ciągu niezbadane, bo kiedy ja dołączyłem do redakcji, to był rok 91, czyli jednak już była inna Polska, już było po 89 roku, a ty zacząłeś jeszcze w tamtych czasach. Jak to wspominasz, ten moment przełomu, przejścia? Jak tam wtedy było w telewizji, w Teleexpressie?
Hmm. No, wiesz co, tak jak za każdym razem, jak się zmienia władza, bo wtedy zmienił się ustrój, a teraz co kilka lat zmienia.
No, coś więcej się wtedy zdarzyło chyba, nie?
No tak, zupełnie zmieniła się Polska i wiesz co, dokładnie to nie pamiętam tego, jak to było, bo to się gdzieś zatarło w pamięci, ale na pewno był jakiś niepokój wśród ludzi, którzy pracowali w Teleexpressie, co to będzie.
No. Co to będzie?
No a potem z radością wszyscy budowali nową Polskę.